Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj, słuchajcie, jedno krótkie zdanie, no właściwie dwa. Muszę pilnować wagi, nie mogę przytyć choćby kilo. No przytyć to może wiecie, jak jest, natomiast pewnie będziecie mieć problem z tym zwrotem pilnować wagi. No nic, zastanówcie się chwilę, jakbyście to przetłumaczyli, zapauzujcie sobie filmik i za chwilę ruszymy i zanalizujemy sobie to zdanie. Ok, witam z powrotem po krótkiej przerwie. No, do naszego zdania będzie potrzebny taki znak, który może gdzieś tam już widzieliście. Caution, watch your head. Uwaga, bo u nas byłoby masło maślane, bo caution przetłumaczymy uwaga i tu chodzi że o to, żeby uważać na głowę i my byśmy powiedzieli uważaj na głowę. Także u nas wyszłoby uwaga, uważaj na głowę. A oni, jak widać, mówią inaczej. Oni mówią uwaga, caution, watch your head. Pilnuj swojej głowy. Tak więc uwaga, watch, oprócz tego, że oglądać, oprócz tego, że to jest też zegarek jako rzeczownik, to to jest też pilnować. Mogę kogoś poprosić, żeby na przykład przypilnował mi rower. Can you watch my bike for a moment? No i oni właśnie tego czasownika używają przy wadze. Watch my weight. I need to watch my weight. Ewentualnie have to, ale zdecydowanie najładniej tu wyjdzie I need to. Przytyć. No oni jakby kładą na wadze. A przeciwieństwo to jest lose weight. Czyli I can't put on, czyli ja nie mogę przytyć, dosłownie położyć na, even a kilo, nawet kilograma. Można zamiast tego nawet można by też powiedzieć put on a single kilo, ewentualnie put on another kilo, czyli kolejnego kilograma, a tu a single to tak, coś takiego jakby nawet jednego kilograma. I to zdanie jest całkiem ok i ono będzie dla nas zdecydowanie prostsze niż to drugie. Ale to drugie, słuchajcie, prawdopodobnie jest bardziej naturalne. Pewnie kojarzycie zwrot afford, pozwolić sobie na coś. Na przykład I can't afford to buy a car. Nie mogę sobie pozwolić, żeby kupić samochód, po prostu nie stać mnie. I oni też tak mówią przy wadze. Nie mogę sobie pozwolić, żeby przytyć, tak? Żeby położyć nawet to jedno kilo. I can't afford to put on even a kilo. Ok, dzięki. Napiszcie w komentarzu, czy wpadliście, że musi być tu czasownik watch.